Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
No to tak, dzień dobry kochanemu Państwu. Zaczynamy nowy tydzień od moich przemyśleń samolotowych. <laughs> Samolotowe przemyślenia rozrywkowe. A reszta w piosence, no bo przecież nie będę tłumaczył, co jest w piosence, prawda? Państwo sami usłyszą. Jeżeli Państwo doczekają do końca, będę bardzo zobowiązany. Bardzo proszę. I 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jest piękny program, w którym tancerze gwiazdom składają się w ofierze i każdy tancerz tańczyć w sumie z tym, co nie umie. Przyciąga format ów wielkie tłumy, włodarze stacji puchną z dumy, tancerze za to mkną parami. Wspólnie z gwiazdami, małżonka skoczka, córka piłkarza i druga żona piosenkarza. Król disco polo wie to każdy, reszta też gwiazdy. O ile plotki te nie są bujdą, w następnej serii mocniej pójdą. Wystąpi gwiazd TV i kina dalsza rodzina. Widz takie gwiazdy niebawem spotka, szwagier statysty, mąż pociotka, dwie puszczające dym blondynki i teść pogodynki. Sędziami będą, jak się okaże, wybitni znawcy i jajcarze, jakiś polityk, dwaj biskupi, a widz to kupi. Trzymać trza, żeby były wyniki, standardy naszej polityki. Rozrywka także ma być kurna, przaśna i durna. I dziękuję Państwu serdecznie i moje uszanowanie i do zobaczenia do jutra. Durnego.